Najsłynniejsze ciasto Ameryki wystąpiło w większej ilości filmów niż Al Pacino, Meryl Streep i Brad Pitt razem wzięci. Mowa oczywiście o New York Cheesecake. A dziś zrobię go według przepisu Jamie'ego Olivera.
Ewa sama, miłośniczka pieczenia i gotowania. Serca widzów podbiła w programie Żony Miami. Od 25 lat dzieli życie między Stany Zjednoczone a ukochaną Polskę.
W Polsce uwielbiamy sernik, ja też go uwielbiam, a dzisiaj pokażę Wam, jak go zrobić w wersji nowojorskiej. Zrobimy specjalny spód, do którego potrzebujemy herbatniki. To trzeba zmiksować. Ciasteczka mi się zmiksowały, ja rozpuszczę masło, bo ono też będzie potrzebne nam do spodu. Robię to na małej mocy, żeby to masło mi się nie przypaliło. Masło rozpuszczone i dodam do niego teraz herbatniki. I to będzie nasz spód. Bardzo prosty. Teraz pora, żeby zrobić spód. Mam super foremkę, nie muszę wykładać ją papierem, bo nic do niej nie przywiera. I teraz mamy czyste rączki i to ładnie wyłożymy. Po bokach zrobimy taki rancik, bo ta masa, którą zrobimy na ten cheesecake, będzie wysoka. I teraz w takiej formie idzie do lodówki. Tu mam serek kremowy w temperaturze pokojowej, żeby łatwiej mi było go ubić. Teraz będę dodawać cukier. Używam cukru pudru, żeby łatwo nam się rozpuścił. Teraz zabieram się za jajka. Następne będą limonki, a tak naprawdę to sok z limonek. I wlewamy sok z limonki. Masa jest już gotowa. Ja będę piekła na parze. Tutaj wleję wodę. Ta para spowoduje, że mój sernik nie pęknie, ponieważ pozwoli utrzymać wilgotność. I nastawiam na 170 stopni i niech się grzeje. A ja w tym czasie idę po mój spód. Spód już jest gotowy, bo masło stwardniało. I teraz wlejemy to do naszej foremki. Idziemy z tym do piekarnika. O! 170 stopni, 15 minut. Minęło 15 minut i teraz powiem Wam, co jest bardzo ważne, jak pieczecie sernik. Musimy zmniejszyć temperaturę do 140 stopni, żeby ten sernik nam nie pękł. I w 140 stopniach będzie się piekł 45 minut.
Minęło 45 minut. Wyciągamy z piekarnika. Zobaczcie, jak wygląda. Absolutnie nam nie pękł. Para zadziałała. Teraz ten sernik musi wystygnąć, ale ja w międzyczasie zrobię coś fantastycznego na górę, a będzie to beza. Zrobię ją w kąpieli wodnej. Zagotujemy wodę. Miska, pamiętajmy, żeby miska była większa niż garnek, wiadomo. Tu mamy białka i je zaraz zmiksujemy na piękną pianę. Nie używam na razie miksera, tylko rózgi. Wsypujemy cukier i dalej mieszamy. Zobaczcie, to ma taką konsystencję. Bierzemy mikser. Tada! I tak wygląda ciasto na bezę. Zobaczcie, piękna masa. Można ją przewrócić do góry nogami. Nakładamy, jak kto lubi. Ja lubię tak, żeby tej bezy było dużo. Ale żeby dostało trochę koloru, to wam pokażę, co mam. Mam broń! Uwaga. Zobaczcie, jak się pali. Super. Pokroimy limonkę. Trochę skórki z limonki. Chętnie bym już go zjadła, ale jest trochę jeszcze za ciepły, więc muszę poczekać. Sernik skończony, już ochłodzony. Teraz wykroję sobie duży kawałek, bo czas go spróbować. Ha! Piękny, piękny, piękny. Pycha. Kochani, ten deser będziecie uwielbiali. Zapraszam, żebyście go zrobili w domu.